Hejka wszystkim! Z tej strony Lena i
Emila!
dzisiaj robimy unboxing rzeczy z Action, bo nakupiłyśmy pełno rzeczy. Prawda?
Tak!
<laughs> Dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało, ale na starcie musicie zostawić
Łapkę w górę!
i subika! Pamiętajcie o tym, bo jak nie będzie subików i łapeczek w górę, to ja nie wiem, bo wydałyśmy pełno pieniędzy.
No.
<laughs> Dobra, a więc nie przedłużając, zaczynajmy. Mamy też...
To.
Bądź normalna. Mamy naszą torbę pełną rzeczy z Action. Bardzo ładna, taka kwiatuszkowa. O! Ona tutaj będzie tutaj stała, odsuniemy ją, żeby nam nie wchodziła w kartę. Kadr. No i co? Lecimy po kolei.
Tak.
Okej. Pierwsza rzecz wylosuję. Co to?
Moja piła!
Kupiłyśmy taką piłkę yy, z firmy Toy, Toy Toys i nazywa się Puffer, Puffers. Yy, no i to jest taka piła. Taka wiecie, ona jest fajna mega. Emila już ją miała, ale jej się zepsuła. Dobra, odłóż na bok i lecimy z kolejną rzeczą. Tutaj będziemy odkładać wszystkie rzeczy. Dobra, uwaga. Tam, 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 tam. Mamy dwa zestawy jajek, bo z niedługo będzie Wielkanoc. Z firmy...
A tutaj są farbki.
Nie ma firmy chyba, ale Easter eggs i są tutaj takie jajeczka niepokolorowane i są farbki, jakieś naklejeczki, więc będzie bardzo fajna.
A tutaj, ale tutaj są farbki. A tutaj są farbki. Tak.
Tutaj na bok dajemy. Lecimy z kolejną rzeczą.
Tak. Tak.
Uwaga! Okej, to są takie na nos czarne z takie, wiesz, takie tutaj się nakłada i one wszystkie te, tak wągry, czy jak to tam się nazywa, ściągają.
Pokaż. No.
No i jest to mega fajne. I miałam z innej firmy i te wytestuję. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Tak.
Uwaga. Okej, są to takie lampki, że się naciska, no i one się świecą.
No, ręka to mojej stawki.
Zobaczymy.
No.
Ona, jedna jest dla mnie, jedna jest dla mamy, jedna zostanie, więc zobaczymy. Fajne.
Tak.
No, ale na koniec mamy super rzecz. Więc oglądajcie do końca. Okej, lecimy dalej.
Ty możesz opowiedzieć, co to jest.
To są e, stempelki.
Pelki. Podejdź, pokaż. Jakie są. Są to stempelki literkowe. O, takie. Bardzo ładne, co nie?
Tak.
E, no. <laughs> Mila, nie strasz widzów. Chcesz je otworzyć i pokazać? Otwarte, czy nie? Dobra, no to otwieraj. Właśnie, zapomniałyśmy otwierać też. Dobra, pomóc ci? Bo to chyba nie tak, to trzeba tu od boku. Okej. Proszę. Pociągnij.
Nie.
Uwaga, A S M R. <laughs> Okej, są oto takie literki.
Oto są.
Wyjmij jedną, otwórz i pokaż. Weź E, swoją literkę.
Dobra.
No. Uaa, prawie się pobrudziłam. <laughs> Dobra, no, pokaż.
A to jest moja literka.
No, literka E. No i otwórz i pokaż. Jaka jest w środku. Patrz. Zrób sobie pieczątkę na rączce i pokażemy. O, co masz tatuaż, to tutaj dawaj. Eee, o. Czemu się nie zrobiła? Nie wiem, miała się zrobić, nie zrobiła się, ale badziew.
Może na kartce.
Może na kartce będzie działać, ale trochę badziew, co nie? Jak się na ręce nie robi.
No, przyniosę kartkę.
Nie, nic nie musisz.
No.
Bo musimy lecieć dalej, bo się nie wyrobimy. Tak mało rzeczy otworzyłyśmy, a już dużo czasu w filmie minęło.
Bangli, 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 bangli.
<laughs> Dobra.
Pa.
Nie pa, jakie pa? Lecimy dalej. Tam, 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 tam. Bateria.
Nuda.
Zwykłe A A bateria. Nuda.
Nuda, widzowie.
Uwaga, to jest coś słodkiego mega. Kubę... Oj. <laughs> Kubeczki takie piękne. Pieskowe kubeczki. One są śliczne i mamy z Emilą matching. I one są przepiękne, przesłodziutkie. Bardzo mi się podobają.
Mi też.
<laughs>
I piję się.
Tak wypijesz herbatkę?
Tak.
Śliczne, albo jakiś soczek.
No.
Ładne, bardzo ładne. Odłożymy na luzie, żeby się nie rozbiły. Siadaj.
Siedem.
Lecimy dalej.
Mm.
Uwaga. Uuu, jakie ciężkie. Co to?
Wielki.
Żelki? Uuu. No. Takie wielkie żelki, bo... <laughs> bo ona uwielbia żelki. Ja też w sumie uwielbiam żelki.
Pa.
<laughs> Żelki są...
Pa!
Nie żegnaj się z widzami. Żelki są pyszne.
Dzień dobry, widzowie.
<laughs> Dobra, lecimy dalej.
Pokaż, ile jeszcze tam zostało.
Jeszcze dużo. Uwaga. To jest Emilki. Powiedz, co to jest.
To jest na moje was jak
Tu pokazuję. To jest e, śniadanióweczka, taki pojemniczek mały na Emilki owocki, bo ona bierze sobie do przedszkola owocki.
no, tak. No.
<laughs> Emila, co ty robisz? <laughs> Ej, proszę, jeśli ktoś to ogląda, zróbcie filmik Emilka Kor. Błagam. <laughs> Dobra, odkładaj i lecimy dalej. Bo to małe się zaczyna odklejać. Pomocy. Dobra. Przepraszamy za to. Lecimy dalej. Znowu tej małej pani.
To jest, to jest musująca kura do kąpieli.
Do kąpieli. Ładny kolor taki.
<laughs>
<laughs> Milka. Wykaszlej się, bo masz grypę. <laughs> Kolana mu uciekła. Dobra, odłóż kulę i lecimy dalej. Okej. Tam, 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 tam. Znowu tej pani. No nie wytrzymam, wszystko jest jej! To jest płyn, który jak się... Wyciągamy to?
Tak.
Wyciągaj. I jak się teraz naciśnie, mam nadzieję, że nie poleci płyn. No nie gadaj, wzięliśmy zepsute chyba. Czekaj.
Co to za gówniane jest?
<gasps> Emilka!
Co to za...
O. <laughs> Żyjesz? Wszystko w porządku? <laughs> O dobra, wyłączył. <laughs> Dobra, robimy opening, a nie jakieś przedstawienia. Ale jesteśmy śmieszne. Jest, dobra, nie włączaj tego, bo będzie zła jakość dla widzów. Dobra, poprawimy trochę. No nie! Emilka!
Przepraszam.
Nie, bo to będzie jeszcze bardziej słychać.
<laughs> Dobra, lecimy dalej. <laughs> Uwaga. <laughs> To tam gra. <laughs> Dobra, uwaga. Są to plasterki z dinozauru jednorożcami? <laughs> Co ty wzięłaś? Dobra. Plaster...
Mama, to...
Plasterki z jednorożco... Nie, dinozauru jednorożcami. Dobra. Czekajcie widzowie, my się opanujemy i zaraz do was wrócimy. Dobra, widzowie, jesteśmy z powrotem i się uspokoiliśmy. Lecimy dalej.
A to tam? Baby,
No to tam gra dalej. Uwaga! To. To jest moje i mojej mamy. To jest maska do włosów i dam, powiem wam,
to jest, to jest, to, to jest maska do wady.
powiem wam, czy ona... <laughs> No Emila! Zasłaniasz! Widzowie muszą widzieć, co my tu kupiliśmy. To jest maska do twarzy. Yy, Flex Hair. Trzy w jednym chyba. Nie wiem, Flex Hair trzy. No Emilcia! Ej!
Ja.
Jest mi teraz smutno. Dobra, no to jest taka maska i, i powiem wam, jaki ma efekt, bo wydaje mi się, że będzie super. Usiądź i ładnie rób opening, dobrze?
Pani królik zemdlała. Pani królik znowu zemdlała.
<laughs> Zemdlała.
Siema!
O, żyje. Dobra, lecimy dalej. Uwaga.
To są do przedszkola naklejki, do pani Ilonka.
Trzy arkuszy naklejek do przedszkola Emilki, bo oni tam mogą nosić naklejki. I co się z nim później dzieje? Bo ja nie wiem, nie byłam w przedszkolu.
No, potem, potem przyklejamy dla takich dzieci albo sobie tak, albo mamy.
Okej, ale nie odrywaj. Dobra, mamy tak.
I przyklejamy na ubijanka.
Trzy arkusze, jest z Psim Patrolem. Ale czekaj, z Psim Patrolem, z myszką Mini i z Miki.
I dupa.
Fajne.
<laughs>
Dobra. Lecimy.
Dobra, siadam na supę.
No, usiądź ładnie na pupę.
O, dzięki, pa, poducho, brzydka.
Proszę, to jest twoja. Otwieraj. Emilciu, no czemu się tak nieładnie zachowujesz?
Dobra.
Ogarnij się, proszę. Dobra, dawaj, no. No, ale tutaj do widzów. To jest książę... Tu. To jest <laughs> książeczka z naklejkami, tak? Takimi z jednorożcami. Mm, ale dżentelmenka. Dobra, dawaj, no.
Masz. Dobra, no to jest. Odłóż. Proszę, kolejna jej rzecz. I tam do widzów pokazuj.
To są moje, to są moje mazaki.
Odwróć się do góry, żeby widzieli. Świetnie, uczysz się ładnie, influencerko. Tylko jakiś uśmiech trochę, co? <laughs>
<laughs>
Dobra, no influencerko, dawaj. <laughs> Dobra, pokazałaś mazaczki?
Tak.
Subcio. Lecimy dalej. Uwaga, już zbliżamy się ku końcu. Pokazuj, co to jest.
To są moje farbki.
To są farby akrylowe, znaczy to takie, że wiecie, tam się wody dolewa i wtedy one się ogarniają. Dobra, odłóż, panienko, śliczna. I lecimy dalej. Znowu jej. Nie wytrzymam, wszystko jest jej.
A tutaj są plasteliny.
Plastelina.
A to sobie są do igla.
Dobra, lecimy dalej.
Ja mam tych taskonsy.
Uwaga. To już są same fajne moje rzeczy. Znaczy, dwie, trzy moje i reszta nasza wspólna. Uwaga, lecimy. Pierwsza rzecz to. To jest taki zestaw, y, że wiecie, takie coś do bransoletek, że tam się... Ej, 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 ja teraz pokazuję, ty już miałeś swoją kolej. Emilciu, no proszę.
Może brodę pokaż.
Y, tutaj się kręci i tam się do środka wkłada koraliki i się tym kręci. Emilka!
Wow, pokaż, pokaż.
Emilka! Maciek! No ej, bo... Nie, ej, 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 to już jest przesada. Ej, ej, no nie mów. Widzowie, pomóżcie mi. Błagam was. Kocham cię, wiesz? <laughs> Wow, zusisz mnie. Dobra, lecimy, a nie te przytulanki, cacanki. <laughs> Dobra, no ja, te, ja pokażę tutaj widzom ten, ten, ten. No i co? Otwórzmy przy was. W sumie czemu by nie? Okej, mega ładne.
Daj mi do kosita. A, a.
Mega ładne otwarcie.
Daj mi do kosita. A.
E, otwieramy, uwaga.
Daj mi do kosita. A, a.
Emilka, ja się staram ładnie nagrywać. E, to w ogóle to wygląda jak na takie ciasto, nie? Takie. Dobra, mamy tutaj i widzę, że mamy masę koralików różnych.
Pokaż.
Czekaj, ej, zostaw, zostaw.
Cudowny.
Ej, to moje. Takie, no i dobra.
A mi też będziesz robiła bransoletki?
Aha, oj, coś zepsułam. A nie, tam jest żyłka, dobra.
A mi też będziesz robiła bransoletki?
No, będę ci robiła. I tutaj się do środka wrzuca
Co?
koraliki, no i się później kręci i się na taką szpatułkę. To jest taka ala igła, nie chcę tego już wyciągać, ale...
Ja mogę.
Nie, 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 nie. <laughs> Dobra. Ała, moja rączka. O, dziękuję. Dobra. E, bardzo fajna. Cieszę się bardzo z tego. Widziałam na TikToku i chciałam kupić i mam. Dobra? Lecimy z, kolej...
A!
Lecimy z kolejną rzeczą. Są to bransoletki B F F dla mnie i dla mojej przyjaciółki Amelki.
Ale co mnie dla mnie kupiła?
Ja ci, zro- ja ci zrobię inną bransoletkę. Różową. Mamy takie, bo chcę, żebyśmy miały matching, bo bardzo ko- kocham <laughs> po przyjacielsku Amelkę, a tą małą kocham naprawdę. Po siostrze... Po siostrzańsku? Po siostrzeń... O, po siostrzeńsku? Nie wiem.
Po siostrach.
<laughs> Po siostr... Dobra. E, bardzo ładne.
Siostrze.
Oj, sorry. Z, by, z napisem B F F i gwiazdkami. E, w moim ulubionym kolorze fioletowym i z e, gwiazdkami.
Pokaż.
I też kocham gwiazdki.
Nie te.
Okej, zostały najlepsze trzy rzeczy, które... Okej, i to jest to najlepsza rzecz. Jeśli dotarliście do tego miejsca, napiszcie do mnie w D M-ach na Instagramie, bo nam wyłączają komentarze. Tutaj się gdzieś wyświetli, nie wiem, tu? Tu. Zniż się. Dawaj w dół. Tu nad jej głową teraz jest mój Instagram i wbijajcie i piszcie, jeśli dotarliście do tego momentu, to napiszcie niespodzianka.
I tak, i też na moich filmikach zostawcie subika i lajka.
<laughs> Ty nie masz filmików.
No babci nawet robiła.
Ale to nie wrzuciłaś na YouTube. Dobra, siadaj. Kiedyś wrzucę jakiś filmik, gdzie ty będziesz operatorką, dobra?
Dobra.
Dobra, lecimy. Tutaj trzy rzeczy. Jesteście gotowi, widzowie, bo ja nie. <laughs> Uwaga. Mamy trzy fajne pierdółki i to chyba jest najlepsza rzecz. Niespodzianki.
Czekaj, chcesz od tego zacząć? A tutaj się dzielimy. Twoje jest różowe, moje niebieskie, okej?
Dobra.
To pokażemy wam, widzowie. Mamy tak, squishy. Squish Miss. Bardzo ładne.
A otwórz.
No już, poczekaj. Mamy niebieski i różowy i tu z tyłu mamy całą kolekcję. No i pewnie mój będzie niebieski, ale tu git, bo ja lubię niebieski, a twój będzie.
Różowy!
Okej, to co, otwieramy? Dawaj, razem. No. O, ciągnij.
O.
Super. Dawaj. Pokaż widzom swojego.
No jest tak.
Ło, jakie takie jest dziwne. Tutaj pokazuj do kamerki.
Miau. Miau.
Oj, sorry widzowie.
Miau. Miau.
Miał? To jest kotek?
Patrz.
Ja mam jakąś rybę, jakiegoś wieloryba.
A patrz. A ja mam kotka.
O Boże, jakie słodziaczki. Słodziaczki, słodziaśne. Naprawdę słodziutki. Ładne, nie?
Tak.
Mm. Żeby sobie nie urwała. O fu, jak śmierdzą!
Miau.
<laughs> Normalnie nie wiem, co to jest. Taka guma może. No w sumie one są z gumy. Fajna, dobra. Pierwsze pierdółki za nami. Tutaj, czekaj, gdzie je... Nie, nie będzie je widać. To tutaj je dajmy. Lecimy kolejna pierdółka. Zamknij oczy. I czekaj, ja pomieszam. Ale zamknięte mają być te oczy. No i wybierz. To, dobra? To jest... Nie mam pojęcia, co to jest, ale się domyślam. O kurde, chyba wiem, co to jest, ale nie jestem pewna. E, Surprise Pop Pets. Fajne się wydaje.
Hmm?
To co, otwieramy?
Tak.
Oj, to się nie...
Mały
Tworzymy nożyczkami, bo nie chcę...
ale słodziak, prawda? No, a twój jest taki...
No, słodko.
Ej, tu, ej, tu, ej, twój jest żółw.
Oj, źle otworzyłam.
Patrz, widzisz, bo ma takie...
Żółw?
No.
O, no, ty jesteś mądry. Uwaga, mam nadzieję, że to jest to, o czym się domyślam, bo... Ale wątpię. Nie, to nie jest to. Co to jest? Uwaga, widzę, to jest takie jakieś coś.
Daj! Pokaż.
<laughs> Co to jest?
<laughs>
Pomoc! Czekajcie, pokażcie to. To jest jakiś orangutanos. Czekaj, to się da klikać? Tak. A, to jest taki popit. Fajne. O, z tyłu też ma na plecach. Mm. Ja myślałam, że są to takie, że tutaj mają pryszcze i się tak <laughs> wyciska.
Ja też.
No, szkoda, że to nie to, ale to też jest fajne. Orangutanos.
Widzisz to?
Czekaj.
To naklejka tam była?
No, weź tak stań, tak jak ten orangutanos. To już tak, aha. Ale tu, tutaj, na dole. Usiądź i zrób tak jak ten or. Widzowie, znajdźcie różnicę. <laughs>
<laughs>
Piękne.
Dobra, kolejna rzecz. No i została nam ostatnia rzecz już. Jest to takie coś. Aha. Z księżniczkami Disneya. Fajne. Otwieramy?
Tak.
Otwieramy tutaj z widzami. Czy to ma jakieś takie specjalne? Nie. Nigodoj.
Nie da.
Could it be magic? <clears throat> Ale mam głos.
Ale dupa.
Emilcio, no. A zaśpiewaj jakąś ładną piosenkę z K-popową.
O to Han, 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 han. E, B, W, U, U, A, U, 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 A, U, ten, ten, U, U, A, U, Han, han, Titi Klaksyn.
Ale K-popiara. Pozdrawiamy wszystkie K-popiary, ja też jedną jestem. I to też jest mała K-popiara. Uczę ją.
Jaka N C P N które jest twoje?
Eee... Pokaż do widzów, tak to wyżej daj. <laughs> To widać było. <laughs>
No.
No.
N C P N której ręce?
Tej.
N C P N Nie!
Tej. Czekaj, bo ci coś zaraz przypadkiem zrobię. Dobra.
N C P N w której ręce?
Od... Tej, tutaj za pleckami. Dobra, dobra, Emilcia nie mamy teraz.
Nie, N C P N w ręce.
Otwieramy teraz. Okej, różowy w Emil... O, otworzyło się. Nie otwieraj się jeszcze. Okej, taki różowy klocek. O, do kosza.
O, fajny popit.
Klocek. Orangutanos, no. Dobra, otwieramy?
Tak.
Okej, okej. Wszystko git, ale... Dlaczego ona jest cała żółta? <laughs> Co to jest?
No powiedz, co to jest.
O, pokaż jakie... O nie, była różowa, mi trochę są różowe. Patrzcie, jakie były ładne. A my trafiliśmy tą żółtą. Ej, ona jest najbrzydsza. Dobra, ale kto to jest chociaż? To jest chyba Bella?
Nie, to jest Elza.
A, Elsa. Wow, ej, no. To jest mądra.
Patrz, widzisz?
Ale patrzcie. Ciało. <laughs> Takie mini, mini.
Hmm.
I łeb. Ona ma big braina na pewno.
Łeb w głowie.
<laughs> Dobra, uwaga. O Boże święty. O Boże święty, jakie małe gówno. O. To nie jest Bella. To jest Bella. My life was so unfair.
Nie pa. Pa.
No, tu się... <laughs> Tutaj musisz pokazać.
Pa.
Tu! Dobra.
Pa.
Oj! Wszystko nam poleciało. Oj! I takim akcentem zakończymy ten piękny odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądajcie, za oglądanie. E, subik, like, wbijajcie na Instagrama, e, wbijajcie na inne filmiki, możecie sobie obczaić shortsy z tym małym tym. I orangutan mówi do widzenia!
Do widzenia.